Cześć, witajcie, z tej strony Maniek i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę grał w Assassin's Creed 2. No i dobra, zaczynamy grać od początku, czyli znaczy zrobiłem kilka tam początkowych misji, bo uznałem, że ich się nie opłaca robić. Co ja lepiej będę wiał, bo nie dam rady z nimi wygrać, tym bardziej, że nie mam miecza. Tylko mam swoje nędzne łapki. Więc no po prostu nie dam rady z nimi wygrać. No i dobra, poczekajmy tu chwilę. Przyciszę, żebyście nie ogłuchli i żeby też echa nie było, bo mam głośniki. Okej, dobra. Ostatnia wygrana. Ostatni wygrywa. O. Przejęzyczyłem się. Dobra. Sekwencja pierwsza ukończona. Tu już jest, jak zabili Ezio, ojca oraz tam innych z rodziny. No i dobra. Punkt widokowy. Dobra. Już nam się wczytuje gra. I myślę, że zrobię z dwie misje i będzie koniec. No ale dobra. Co mówić o końcu, jak dopiero co zacząłem. Hell yeah. Jaka u was jest pogoda, ludzie? Bo u mnie pada. No i dobra.
I've got a little request for you.
Republika Florentina, 1476 rok.
I've identified several strange markings that I've discovered right across Renaissance Italy. Now, I don't know what they're doing there, but I want you to help me find out.
Okej.
Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well.
Okej. Dobra, teraz się przymknę trochę.
Keep an eye out.
No i dobra. Jesteśmy już.
Ser Ezio, thank God!
Podbiega do nas tutaj jakaś laska pierwsza z brzegu.
I've been looking everywhere for you.
Nie, to jest służąca nasza, czy tam ktoś.
I couldn't stop them, Annetta. I tried, I swear.
Nie wiem.
But there were so many guards.
Ale tam było tylu strażników.
Please, come with me. We need to get you off the streets.
Karwasz zawsze.
What of my mother and sister?
No i dobra.
They're safe.
Trudno się mówi, że oni zdechli.
I'll bring you to them.
No, it's too dangerous for us to travel together.
Czekajcie, usiądę wygodniej, bo mi...
Tell me where to go and I'll meet you there.
Niewygodnie, okej, dobra.
My sister's house, just north of the Duomo.
I'm on my way.
Dobra, ruszamy. Nie chcę mi się za tobą iść, szczerze. Ja pierdzielę, ale jestem rozpoznawalny. Wszyscy mnie ścigają. Uuu. Będzie ostro. A, ja nie mam z nią iść. A, dobra. Trochę mi się to pomyliło. Bo szczerze, o Jezu, już mnie gonią. Myślałem, że będę musiał z nią iść. Ale tutaj jednak nie było takiej potrzeby. I mogę sam sobie swobodnie i w ogóle wszystko chodzić i takie tam jejciu. Dobra. One dobrze. A nic nie dało. Kurde, wszędzie straż. Ja pierdzie. Muszę tędy tu jakoś iść. Bo przecież to jest masakra. Wszyscy mnie ścigają. Wszyscy chcą mnie zabić. Nie, nie, jeszcze mnie krzaki nawet spowalniają. Krzaki pewnie też są w zmowie z nimi tam. Na pewno to inaczej nie może być. No i dobra, ciekniemy sobie do wyznaczonego punktu. Nie wiem, czy tam będzie nowe zadanie, czy coś będziemy musieli zrobić, czy jak. Nie wiem. Poturbowaliśmy się. Czy coś tam. Lol. Poturbowaliśmy. No spoko. No i dobra. O, to jest spoko rzecz.
Dobra. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj. W tym momencie przeskoczymy sobie tu. Okej. I dobra. Ziewać mi się chce trochę. Niewyspany jestem gdzieś. Jeżeli mnie trochę słabo słychać, no to sorki, ale ogólnie ten odcinek pierwszy uznajcie taki jako poradnik, bo muszę przetestować,
I think we have the wrong building.
jak głośno grę mam ustawić i takie tam, żebyście wszystko dobrze słyszeli i ogólnie takie tam rzeczy.
No. No, this is it.
Wiecie, o co chodzi. No dobra. Jakaś laska wychodzi.
It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Ezio.
No. Ziewać mi się chce. Kurde, będę spał chyba.
Annetta speaks quite highly of you. I can see why.
Teraz rozumiem dlaczego.
I appreciate the kind words, Madonna.
Dziękuję za miłe słowa, Madonna.
Ti prego, call me Paola.
Ti prego. Mów mi Paola.
Thank you for offering your home to my family, Paola.
Dziękuję, Paola, za gościnę dla mojej rodziny.
It was the least I could do. You must be tired.
Chociaż tyle mogłem zrobić, no jak się zmęczyłem.
Perhaps you'd...
No, grazie.
No okej.
I can't stay.
Nie, grazie. Nie mogę zostać.
Why? Where are you going?
Czemu? Dokąd się wybierasz? Lol.
To kill Uberto Alberti.
I understand your desire for vengeance, but the Gonfaloniere is a powerful man.
Fajne plany ma chłopak. Ja mam trochę inne, szczerze.
You are not a killer, Ezio.
No ale dobra.
Spare me the lecture.
But I can make you one.
And why are you going to teach me how to kill?
I'm not. I'm going to teach you how to survive.
Jak przeżyć?
Come.
Ciekaw jestem, jak. Jak kuźwa, jak. Dobra. Zatwierdź. No i dobra.
Discretion is paramount in my profession.
Robimy questa.
We must walk the streets freely, seen but unseen. You too must learn to blend like us and become one with the city's crowds.
Co mamy zrobić?
My girls will show you how.
O. Rzeczywiście.
We'll take good care of you.
Idź za Paolą. No okej, dobra. Czemu nie?
Better not be a troublemaker.
Kurde! Czemu nie mogę się wtopić?
Not an outlandish hood. Fat.
Opa, dobra. Wtopiłem się, to najważniejsze. Coś nie mogłem się wtopić. Nie wiem dlaczego. No ale najważniejsze, że wszystko już jest spoko. Wszystko jest spoko i może tak być, szczerze. Dobra, idziemy tak jak oni. Trochę to jest głupie, ale... No ale okej. Lecimy teraz tutaj tędy. Czyli... O! Uff. Nawet sobie usiadłem. Spoko, spoko. Dobra. Teraz sprintujemy. Dobra, nie wiem osobiście, co to było. Siądźmy tu na ławce i tyle. No siadaj! Kuźwa. Desynchronizacja. Nie wtopiliśmy się w tłum. Nie wiem, dlaczego on nie chciał usiąść. Mój ćwok. No ale dobra, nie wnikam. Nie wnikam, nie wnikam. Dobra.
Discretion is paramount in my profession. We must walk the streets freely, seen but unseen.
Jeszcze raz to muszę robić.
You too must learn to blend like us and become one with the city's crowds.
Weźcie sobie, nie żartujcie po prostu. Dobra. Zróbmy to jeszcze raz.
My girls will show you how.
Dobra. Idź za Paolą.
Dobra, idziemy, idziemy. Teraz najważniejsze, żeby źle nie pójść. Żebyśmy nie zostali wykryci, bo jak zostaniemy wykryci, to będzie trochę lipka. Ale dobra, przeszliśmy obok jednej straży. Nas nie wykryto. Teraz druga. Znaczy druga będzie za moment. No ale spoko. Dobra, idziemy sobie. Tu jakaś lampa, spoko, spoko. Zwolnijmy trochę tempa, żeby nie wyjść z grupy. Dobra. Super misja, nie no spoko. No ale może to i lepiej nawet, bo nie muszę... Gdzie tu jest jakaś tam... Nie muszę robić żadnej takiej poważniejszej misji, bo szczerze mówiąc, no to jest taki, jak wam mówiłem, sprawdzamy wszystko i takie tam. Kuźwa, nie! Dobra. Nie, mnie tu już to wnerwia. Ja to przejdę sobie na spokojnie, bo nie dam rady tak. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jutro powinien się pokazać kolejny odcinek, przynajmniej taką mam nadzieję. Nie wiem, jak to wyjdzie, więc trzymajcie się, na razie, cześć.
Discretion is paramount in my profession. We must walk the streets freely.